Witaj, droga społeczności. Mam na imię Małgorzata. Niektórzy znają mnie z warsztatów, inni z tematu edukacji domowej. Z niektórymi znamy się prywatnie już od dobrych kilku lat, a niektórych widzę, albo Wy mnie widzicie po raz <laughs> pierwszy. I moi kochani, witam Was wszystkich serdecznie. Moi drodzy, tydzień temu w sobotę rozpoczęliśmy na łamach telewizji Naturalna TV cykl bajek dla dzieci. Ale czy tak naprawdę tylko dla dzieci? Bowiem w każdym dorosłym człowieku jest ukryte takie małe wewnętrzne dziecko i wierzcie mi, czasami warto je obudzić, aby spojrzeć na otaczający nas świat właśnie oczami dziecka. A wierzcie mi też, że ten świat będzie znacznie przyjemniejszy i piękniejszy. Jestem też bajkopisarką. Nie wszyscy mnie znają od tej strony. I moja twórczość jest jakby scalona poprzez Matkę Naturę. Matka Natura, sama natura jest jej fundamentem. Z naturą, z Matką Naturą obcowałam już od najmłodszych lat dzieciństwa, bowiem wprowadzała mnie w ten piękny świat moja babcia Jadzia, nie żyjąca już w tej naszej rzeczywistości tutaj. Babcia, czyli mama mojego taty. Ona mnie w dzieciństwie zabierała na łąki i tam uczyła mnie właśnie o ziołach i kwiatach. Natomiast mój tatko Jasiu, który nie tak dawno odszedł również z tego pułapu, on z kolei zabierał mnie w podróż do lasu. I dzięki niemu poznawałam rośliny oraz istoty, które żyją w lesie. I nie chodzi mi tu o zwierzątka, bo wierzcie mi naprawdę, że takich istot w tym lesie jest mnóstwo. Moi drodzy, do dzisiaj jeszcze w sumie, jak mówię, sięgam pamięcią, jakby to było, nie wiem, 2-3 dni temu, jak mój tato właśnie przychodził z 36-godzinnego dyżuru rano do domu, ja wstawałam, mieliśmy razem śniadanie i szliśmy na spacer do lasu, zamiast właśnie chociażby do przedszkola. Mój tato uwielbiał odpoczywać właśnie w sposób czynny na łonie natury. To wszystko spowodowało, że moja energia jest bardzo kompatybilna z energią kwiatów, z energią drzew. I dlatego też właśnie drzewa i kwiaty, jak również zioła, a także małe owady żyjące w trawie są głównymi bohaterami moich bajek.
A mówiąc o bajkach, to mój pseudonim artystyczny z tego względu, że uwielbiam i kocham rośliny, to, moi drodzy, również jest związane z tą tematyką i brzmi Flora. Także jest to jakby takie moje drugie imię. A skąd miłość do bajek? Tak naprawdę na początku czytały mi bajki mi mama, czytał mi tato, ale najwięcej bajek czytała mi ciocia Jadzia i to jej zawdzięczam właśnie tą miłość do bajek, do książek. Ciocia Jadzia, siostra taty, czytała mi bardzo dużo w okresie wakacji, ferii, kiedy to jeździłam właśnie do babci, bo był to jedyny czas, kiedy mogłam właśnie u babci spędzać jak najwięcej czasu. Babcia mnie brała pod swoje skrzydła właśnie, żeby mnie uczyć o naturze, o ziołach, o kwiatach. Ktoś by powiedział, że no kurczę, dziecko, bo tu chodzi do przedszkola, tu później chodziło do szkoły i jak z nauki w naukę, co to za wakacje. Wierzcie mi, że to był najpiękniejszy okres w moim życiu. Nie traktowałam tego jak nauka, jak wielką jedną wspaniałą przygodę. Natomiast niechętnie wracałam do szkoły i w szkole zawsze się czułam jak takie zwierzątko w klatce, któremu się nakazuje, jak ma śpiewać, co ma śpiewać, jak ma tańczyć do tego, co ktoś mu zagra. Czułam się bardzo mocno jakby taka jakby zakamuflowana, zniewolona. To było też powodem, dla którego później w przyszłości swoje dziewczynki, w momencie, kiedy rozwinął się temat edukacji domowej, właśnie zabrałam ze szkoły publicznej do nauczania domowego. Moi drodzy, ciocia to był taki pierwszy etap, ciocia bardzo dużo mi czytała. Czytała mi i bajki, i baśnie, i opowiadania, i historyjki. Tak dużo, że i tak często baśnie, które uwielbiałam, a zwłaszcza baśnie Andersena, które w pewnym momencie znałam praktycznie na pamięć, tak? Niektóre nawet jak moje już dzieci przyszły na świat, to opowiadałam im po prostu z pamięci. Moi drodzy, ciocia też moja pracowała swego czasu w bibliotece i ten okres też miło wspominam, że właśnie jeździłam na wakacje, to nie mogłam się doczekać, aż ciocia mnie zabierze do swojej pracy i będę z nią mogła poprzebywać w tym mnóstwie książek. A co jest ciekawe, może to <laughs> trochę dziwnie zabrzmi, ale uwielbiałam zapach starych książek. A zwłaszcza jak mogłyśmy z ciocią te stare książki przywracać, nadawać im następne życie, czyli zmieniałyśmy im okładki, naprawiałyśmy stare okładki, zszywałyśmy te książki. To był taki mój pierwszy fizyczny, namacalny kontakt z książką. Natomiast później, jak już sama umiałam czytać, no to oczywiście bardzo dużo czytałam książek. Moja biblioteczka była spora, bo ciocia przy jakiejkolwiek okazji kupowała mi po prostu książki, które no później, jak to się mówi, układałam pieczołowicie na regałach, na półkach swojego regału w domu. I tak naprawdę pierwsze książki to czytałam swoim lalkom, misiom, które usadzałam na dywanie, tak jak pani usadza dzieci w przedszkolu. Wymyślałam też własne historyjki, własnych bohaterów, wymyślałam dla nich przygody, które przeżywali, aczkolwiek na tamten czas tego wszystkiego nie spisywałam. Natomiast jeśli chodzi o To wszystko, co się działo właśnie z tymi książkami, z tym słuchaniem tych bajek, to tak naprawdę dało mi później w okresie szkolnym, tak wzbogaciło moje słownictwo, że ułatwiło mi pisanie opowiadań, tworzenie opisów, pisanie wypracowań, czyli to wszystko, co trzeba było wykonać na języku polskim. Ale oprócz tego dawało mi też i możliwość tworzenia własnych wyobrażeń i przez to ćwiczenia wyobraźni. Chodzi o to, że za naszych czasów, na pewno większość z Was pamięta, nie było tak dostępne ogólnie w telewizji, nie było tyle kanałów telewizji, na których moglibyśmy oglądać bajki. Tak naprawdę z utęsknieniem pamiętam, jak czekałam na słuchowiska radiowe, których z kolei było bardzo dużo. Było na przykład Jacek i Agatka, był Zwierzyniec, było Ptasie Radio. I nie było tak mnóstwo tych właśnie tych bajek animacyjnych, a nawet jak były bajki w telewizji, to były to bajki, które w dobrym tego słowa znaczeniu miały prosty przekaz obrazowy i tak naprawdę pokazywały nam życie codzienne, trudności związane z tym życiem, pokonywanie tych trudności, w jaki sobie sposób radzić w tym życiu, tak? Te bajki, moi drodzy, to były na przykład, jak dobrze pamiętam, Bolek i Lolek, Reksio, Miś Uszatek, albo też chociażby Jacek i Agatka w formie pacynek. Natomiast w dzisiejszych czasach, ja już odnoszę takie wrażenie, też już po swojej praktyce z dziećmi, że ta piękna aczkolwiek grafika, tak, która jest w tej animacji, te kolory, które są w bajkach, tak naprawdę bardziej skupiają uwagę dziecka niż faktyczny przekaz, niby przekaz, który idzie przez bajkę. Dlaczego powiedziałam niby? Ponieważ większość bajek niestety, mimo że ogólny zarys, jak się patrzy na bajkę, to jest to, że niby walka dobra ze złem i gdzie dobro zwycięża, ale tak naprawdę pod przykrywką tych wszystkich kolorów, tej grafiki, tej tematyki, ukryte jest drugie dno. Nie zawsze są to wartości, które byśmy chcieli, żeby dziecko wniosło do swojego życia. A prym w tym wiodą niestety bajki Disneya. I nie chcę tutaj się rozwodzić na temat tych bajek, ale serdecznie i gorąco Was zachęcam, zapoznajcie się z filmikami, które tworzą już nawet sami rodzice na stronach internetowych. Można te filmy znaleźć, gdzie pokazują właśnie to drugie, to co jest pod tą podszewką tej bajki Disneya. Warto się z tym zapoznać. Nie, no skłamałabym, gdybym powiedziała, że moje dzieci nie oglądały bajek Disneya. Jednak, moi kochani, miałam ten taki fart życiowy, bym powiedziała, że mogłam z tymi moimi dziećmi spędzić ich całe dzieciństwo w domu. A nie byłam mama, która włącza telewizor tak, żeby dziecko obejrzało sobie bajkę, A ja w tym czasie coś tam powiedzmy zrobię album w kuchni, tylko razem z nimi siadałam i od A do Z te bajki oglądałam. I początkowo byłam niesamowicie zauroczona sama tą grafiką, tą barwą, kolorystyką. Natomiast z biegiem czasu, im dłużej i więcej tych bajek oglądałam, zaczęło do mnie coś tam gdzieś docierać, że coś jest z tym wszystkim nie tak. I powiem Wam, kochani, że pierwszym takim, jakby to powiedzieć, prysznicem nawet takim lodowatym, kubełkiem zimnej wody był film Akademia Pana Kleksa, który mnie jakby obudził z takiego letargu, z takiego uśpienia. W ogóle pierwszy raz ten film ja w swoim życiu zobaczyłam w dzieciństwie. Był to film, na który zabrał mnie tato do kina. Było to ogólnie w ogóle moje pierwsze wyjście do kina, więc niesamowite wrażenie, wspomnienia, tak. Natomiast gdy już obejrzałam go z poziomu osoby dorosłej, to troszeczkę zaczęłam go inaczej postrzegać. I wierzcie mi, że jakby każdy z Was gdzieś nawet sięgnął do starych bajek naszych i zobaczył teraz je oczami osoby dorosłej, to na pewno znaleźlibyśmy tam też pewne niuanse. Jeśli chodzi o Akademię Pana Kleksa, to moi kochani, przede wszystkim co mi wzbudziło takie największe jakieś takie, nie wiem, kontrowersje, to przede wszystkim to, że jest tam starszy pan, który prowadzi akademię. Do tej akademii zapisuje tylko i wyłącznie młodych chłopców. Dostają oni od niego kolorowe pigułki, które z kolei pozwalają na to, żeby rozmawiać ze szpakiem. Z drugiej strony pigułki są dostępne tylko w jednym miejscu, bodajże u fryzjera. Jest to jedyna osoba, która produkuje te pigułki i u niej tylko można po cichu gdzieś tam w tajemnicy je zdobyć. Ten sam człowiek, który prowadzi akademię, u góry gdzieś tam na poddaszu, na strychu posiada ukryte sekrety. Nie wydaje się Wam to wszystkim dziwne? Poza tym pozostaje jeszcze wątek wilków. I ten wątek akurat mi w dzieciństwie bardzo mocno utkwił w pamięci, bo było to dla mnie przerażające, jak wilki atakowały królestwo, zabijały ludzi na oczach księcia, który potem został zamieniony w szpaka, zabiły mu jego rodziców. I pamiętam, że ten wątek, ja akurat u swoich dzieci ten wątek w filmie pominęłam, natomiast u mnie on wywołał ogromny, paniczny strach w stosunku do tych zwierząt, gdzie nawet nigdy bezpośredniego jako dziecko kontaktu z nimi nie miałam. I przez długie lata bardzo, bardzo gdzieś tam się podświadomie tych zwierząt bałam, do momentu, kiedy jako dorosła kobieta nie miałam właśnie z nimi bezpośredniego kontaktu i okazało się, że są to przecudowne istoty. Natomiast myślę, że ten program jest na tyle silny, że jeszcze dzisiaj, gdybym się, jak to młodzież mówi, face to face spotkała się gdzieś tam w lesie z takim zwierzęciem, na pewno by wywołało to we mnie jeszcze jakąś tam nutkę strachu. To wszystko mi dało dużo do myślenia. Później na przykład jakbyśmy mieli jeszcze jakieś bajki, przytoczę na przykład 101 Dalmatyńczyków. No piękna bajka, tak? Dobro pokonuje zło, wszyscy uniemożliwiają Cruelli de Mon pojmanie szczeniaczków, ale nikt nie zauważy, że głównym motywem w całej bajce, który się przejawia, to jest właśnie chęć zabicia przez tą Cruellę de Mon szczeniaczków, obrania ich ze skóry i zrobienia sobie z tego futra, które będzie nosiła. Przerażające. Druga sprawa, mamy taką bajkę jak Papaj czy Asterix i Obelix, gdzie przeciętni bohaterowie z kolei po dobrym dopingu stają się wielkimi herosami. I tak naprawdę, moi kochani, czy tak powinno być? Czy my potrzebujemy czegoś z zewnątrz i tak chcemy, żeby nasze dzieci postrzegały ten świat, że potrzebują czegoś z zewnątrz, żeby obudzić w sobie tą moc? Dlaczego nie mają od razu od dziecka wiedzieć, że mogą korzystać z wewnętrznej mocy, którą dostały od Stwórcy Miłości w postaci iskry Bożej, tak? I tak patrząc na to wszystko, no skłamałabym też, bo mówiąc, że wszystkie bajki są nie takie. Są na przykład bardzo fajne bajki, które oczywiście gdzieś tam światła i Jupiterów kinowych nie dostały, ale jest taka bajka jak Strange Magic, to jest dziwna magia i to jest akurat z wytwórni Lucasa, gdzie właśnie pokazani są bohaterowie z dwóch różnych światów, którzy potem łączą się mimo jakichś tam przeciwności i losu i swoich jakby programów, tak bym to nazwała, i tworzą kolejny piękny świat, ale świat, w którym już odpadają wszystkie maski, świat, który pokazuje prawdziwą rzeczywistość. Coś pięknego polecam obejrzeć razem z dziećmi. I drugim takim filmem, który bym Wam poleciła, jest Zielone Królestwo. Przepiękna baśń, która pokazuje życie leśnych ludzi w lesie i wierzcie mi, że takie istnienia są. Niewidoczne są gołym okiem, ale bajka ta też uczy, że mimo że czegoś nie widzimy, nie znaczy, że tego nie ma. A nie są te istoty widoczne dla nas, ponieważ ich wibracja, częstotliwość jest na tyle wysoka, jest tak przyspieszona, że my nie jesteśmy oczami fizycznymi te istoty zobaczyć, chyba że otworzymy swoją percepcję wzrokową, ją poszerzymy na pole świadomości, wtedy będą dla nas widoczne. To też jest pięknie pokazane dzieciom, gorąco, gorąco Wam to polecam. Jeśli chodzi o te wszystkie sytuacje i właśnie to, co coś gdzieś zaczęło do mnie docierać, to to wszystko było jakby po części fundamentem tego, żeby zacząć pisać własne bajki. Ale oczywiście miałam też swoją taką kropkę nad i, ponieważ tą kropką była sytuacja z moją starszą córką, która wówczas miała 4-5 lat i jakby nie przyswajała, organizm jej nie przyswajał cukru. Z tym były takie problemy, znaczy problemy. Dzisiaj bym to na to troszeczkę inaczej spojrzała, wiedząc już, jaki cukier niesie niebezpieczeństwo, chociaż moja babcia zawsze powtarzała, to biała śmierć, lepiej dziecko osłodź miodem i miej zdrowy cukier niż tym białym proszkiem.
Natomiast no, ona miała z tym problemy, tak, bo jakakolwiek większa dawka cukru w organizmie powodowała zatwardzenia, zaparcia, miała problemy z wypróżnianiem się, kosztowało jej to wiele bólu, wysiłku. Mimo to była dzieckiem i dziecko, które chodzi do przedszkola, gdzie koleżanki i koledzy przynoszą cukierki, słodycze różnego rodzaju z różnych okazji i jedzą na jej oczach, no to dla niej to powodowało ogromne frustracje. I ja tak wszystko sobie to kiedyś usiadłam, przeanalizowałam, zebrałam, wrzuciłam do jednego worka i w którymś momencie mówię, no nie, no przecież kiedyś sama wymyślałam historię, sama pisałam piękne opowiadania i czemu mam nie napisać właśnie bajki, stworzyć bajkę dla swoich dzieci, tak? I tak powstała właśnie pierwsza bajka o muszce bzykuszce, którą właśnie usłyszeliście tydzień temu w sobotę. Natomiast później do tej bajki postacie wymyślały już moje córki i tak powstawały kolejne bajeczki, powstała cała seria tych bajek Muszka Bzykuszka. Co ciekawe, w wieku gdzieś mniej więcej początków podstawówki córki zrobiły mi ilustracje właśnie do tej bajki, tak powstała rysunki z muszką, tak powstały rysunki domku muszki, szkoły, która była niedaleko płotka, bo tam przy płotku w trawie mieszkała właśnie ta mała psotka. Te rysunki też mogliście ostatnio obejrzeć na obrazie w czasie słuchania bajki. Później dopiero jak córka Kasia była starsza, w szkole średniej zrobiła mi ilustrację do pajączka, do bączka, do ślimaczka. I tak naprawdę w ten sposób też weszła w świat ilustrowania w postaci bajkowych, ponieważ do dnia dzisiejszego towarzyszy mi z tą czynnością i ilustruje mi bajki, które gdzieś tam piszę komuś na zamówienie, tworzę postać bajkową, na do książeczki tworzę ilustracje. Jak również tworzę na przykład mi ilustracje, jak nagrywamy filmy dla dzieci jakieś edukacyjne, gdzie postaci z danych instytucji, na przykład gdzie tam dzieci mają coś odwiedzić, powstaje taka postać, ona ją tworzy graficznie. Moi drodzy, tych bajek naprawdę, bo dziewczyny mają teraz już takie młode, młode dorosłe kobiety, młodsza ma 18, starsza skończy zaraz 22 lata, więc w tym okresie czasu tych bajek powstało wiele. Dlatego też na łamach strony i naszej telewizji Naturalna TV znajdziecie zakładkę Inspirowane Naturą. Jest to logo mojej twórczości. Natomiast wchodząc na zakładkę, między innymi znajdziecie katalog Bajki Małgorzaty. I w tym katalogu z kolei jest 5 jakby podkatalogów, czyli tych wszystkich serii, które napisałam dla dzieci. Jest między innymi Muszka Bzykuszka, są też raczej kwiatowe opowieści, baśnie drzew, opowieści dzikiej łąki, jak również, moi kochani, rymowanki, zioło rymowanki czy ziołowe rymowanki.
Moi drodzy, z biegiem czasu będziemy pod każdym podkatalogiem umieszczać bajki, natomiast teraz przez najbliższe tygodnie, tak jak to rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu, będziemy właśnie Wam przedstawiać, ja będę w formie czytania właśnie takiego słuchowego przedstawiała Wam z każdej serii po jednej bajeczce, żebyście mogli dowiedzieć się, na czym polegają właśnie dane serie i co one przekazują, jaką niosą naukę. Bardziej będzie to w formie słuchowej. W zeszłym tygodniu bajka, którą słuchaliście, miała kilka obrazów Matki Natury, ale przeplatały się też rysunki właśnie wykonane przez moje córki, jak również przeplatały się zdjęcia muszki Bzykuszki, bo taką muszkę też mi w formie maskotki wykonała moja koleżanka Roxana, która szyje zabawki ręcznie, więc też z fajną energią. I z tą z kolei maskotką jeżdżę po przedszkolach, gdzie dzieciom właśnie też czytam bajki o muszce Bzykuszce. Moi drodzy, bajki będą, tak jak mówiłam, w formie słuchowej i będziemy się starali, aby było niewiele obrazów, a jeżeli już, to będą to obrazy właśnie związane z Matką Naturą. Z tego względu, aby jak najmniej naszym dzieciom narzucać schematu takiego właśnie świata matrixowego, żeby pobudzać ich wyobrażenia, a więc ćwiczyć ich wyobraźnię. Bo słuchanie bajek, moi drodzy, tak, po pierwsze jest to ważny kontakt z językiem, z drugiej strony uczy dziecko nowego słownictwa, uczy też różnorodnego kontekstu danego słowa, a także budowania opowieści, ale przede wszystkim właśnie pobudza wyobrażanie, czyli ćwiczy wyobraźnię dzieci, a pamiętajmy, że wyobraźnia to jest bardzo ważny element dorosłego życia, bo dzięki właśnie wyobraźni możemy kreować własną rzeczywistość. Chociażby poprzez afirmacje, na przykład to tego, czego byśmy chcieli doświadczyć w naszym życiu, poprzez właśnie wyobrażanie sobie, jak byśmy już to doświadczali. Jest to bardzo, bardzo ważne. I tak, moi drodzy, właśnie pojawią się bajki na naszej stronie. Przyszłościowo, z racji tego, że prowadzę również audycję o naturze w jednym z jeleniogórskich radio, to wpadliśmy też na pomysł, żeby zrobić tutaj dla naszej społeczności audycje zarówno dla dorosłych, jak i też audycje dla dzieci. Początkowo będą to słuchowiska, będzie to mowa o ciekawostkach, które daje Matka Natura, a przyszłościowo jest taka wizja, aby powstały audycje na żywo z udziałem naszych dzieci. Mam nadzieję, że wszystko zrealizujemy tak, jak sobie zaplanowaliśmy i będziecie z nami w tym żywo i radośnie uczestniczyć. Moi kochani, wybaczcie, jak ta moja wypowiedź była taka długa, ale chciałam Wam właśnie przekazać Dlaczego Matka Natura jest fundamentem mojej twórczości, dlaczego bajki są w życiu ważne nie tylko dla dzieci, ale też dla nas i sposób przede wszystkim, w jaki te bajki są przekazywane i to, o czym one mówią. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym z kolei zapraszam Was na pierwszą bajkę z serii opowieści Dzikiej Łąki. Na dziś dziękuję Wam już za uwagę. Nie mówię jednak Wam wszystkim do widzenia, a do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam cieplutko, ze światłem i z miłością.